The Stockholm lights, the Stockholm lights.
Śpiewać każdy może. Będziemy z tą reakcją jechać. Jak te piwo otworzymy. Kurwa, nie możemy tego zrobić. No i piwo jest otworzone. Trochę dziwnie ono się otworzyło. Jak smakuje? Smakuje, kurde, jak kurde peace water. Mój ojciec nie lubi, kurde. A mi się Bud Light jest dobre, jest spokojne, kurde. Możesz wypić 30 piw i nie być wypitym. To ma, kurde, co? Chyba, kurde, 5%, 3%, coś takiego, że to, kurde. To nie jest piwo, to jest, kurde, energy drink. Przepraszam, przepraszam. Chyba, o, to jest 4%, to nie jest takie mocne. Ale nie jest takie złe, to jedziemy, kurde. Śpiewać każdy może. Podgłosimy.
Dość tej wiolinowej nijakości. Uwaga, kapela.
Uwaga, uwaga, kurde, uwaga.
To jest na 8. Doliczę do 8 i śpiewam. Będzie można potem wołać taki wyraz obcego pochodzenia bis.
Nie kumałem.
Kapela, grać. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek inaczej się udusi. Lubię piosenki, różne inne dźwięki, szczególnie jak mnie co
<laughs> Lubię różne piosenki, inne różne dźwięki.
<laughs> A gościu, kurde, śpiewać to, ale pa, kurde, prawdziwe instrumenty idą.
różne inne dźwięki, szczególnie jak mnie co wzruszy, rzuca mnie się na uszy. Teraz będę już szczery, wybrałem drogę kariery.
Stop, nie kopuj. A kurde jest legalne pod copyright system któryś tam, któryś, że można, jest legalne reakcje robić. Sorry, kurde.
Kariery na estradzie, na pewno sobie poradzę. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Różne sceny brygady już nie dadzą mi rady, bo ja się wcale nie chwalę, ja po prostu niestety mam talent. Jak
<laughs> A że po prostu nie chwalę. <laughs>
chwalę, ja po prostu niestety mam talent. Jak człowiek wierzy w siebie, to cała reszta to betka. Nie ma takiej rury na świecie, której nie można odetkać. Wejść na estradę i zostać, cała reszta to rzecz prosta. A ja wiem, co jest grane, dlatego tutaj zostanę. Będę śpiewał piosenki, będą klaskać panienki. Będą dawać mi kwiaty, będę
Myśleliście, że będę klaskał, jejku, że ja panienka jeszcze.
tkać panienki. Będą dawać mi kwiaty, będę teraz bogaty. Bo ja się wcale nie chwalę, ja niestety mam talent. Jak głos wydaję z siebie, wszyscy są w siódmym niebie. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Wszystkie sceny brygady już nie dadzą mi rady. Nikt mnie tutaj nie kiwnie, bo odczuję to dziwnie. Ja nikogo nie straszę, ja talentem niestety go gaszę. Bardzo
Jeszcze raz powiem, ten kurde copyright, kurde stop. No kurde download. To już jest kurde nie po private viewing, but copyright kurde nie liczy się. Bo kurde to jest reakcja, jak jest na internecie, to wolno reakcję robić.
gaszę. Bardzo lubię piosenki i różne inne dźwięki, szczególnie jak mnie co wzruszy, rzuca mnie się na uszy. Ja znam ładne szlagiery, pójdę drogą kariery. Mecyję w Opolu zaśpiewałem. No.
Kurde, spoko, dobre, było dobre. Nie będę was trzymał, co mam wam powiedzieć, kurde, z 90 do 77, kurde, roku 4 million views, to znaczy, że któryś was nam, kurde, to podleciał, nie? Podpuścił, powiedział i kurde, tutaj jesteśmy, jest spoko. Dzięki, że oglądacie, że przychodzicie, jak lubicie, to subscribe. A jak nie, to spadajcie, kurde, peace and love, kocham was wszystkich.